W tym wideo wyjaśnię Ci stan Connecticut w U S A. Dowiesz się, gdzie się znajduje, jak wygląda krajobraz i które miasta są tam ważne. Connecticut leży w północno-wschodniej części Stanów Zjednoczonych. Należy do regionu Nowej Anglii. Na południu graniczy z Oceanem Atlantyckim. Na zachodzie leży stan Nowy Jork. Connecticut ma trzech sąsiadów. Na północy znajduje się Massachusetts, na zachodzie Nowy Jork, a na wschodzie Rhode Island. Taka lokalizacja sprawia, że Connecticut jest ważnym punktem łączącym. Wiele osób codziennie dojeżdża stąd do Nowego Jorku. Stolicą Connecticut jest Hartford. Leży prawie dokładnie w centrum stanu. Hartford jest znane z firm ubezpieczeniowych. Znajduje się tam również wiele uczelni i muzeów. Connecticut ma wiele wzgórz, rzek i lasów. Najdłuższą rzeką jest rzeka Connecticut. Jest tam także wiele jezior i małych gór. Krajobraz jest szczególnie kolorowy jesienią, dzięki licznym drzewom liściastym. W Connecticut występują cztery pory roku. Lata są ciepłe, a zimy mogą być bardzo zimne. Jesienią jest wiele kolorowych liści, zimą często pada śnieg. Connecticut ma około trzech milionów sześćset tysięcy mieszkańców. Większość osób mieszka w południowej części stanu. Jest tam wiele mniejszych miast, które są blisko siebie. Największym miastem jest Bridgeport. Connecticut ma silną gospodarkę z różnymi branżami. Ważnymi gałęziami przemysłu są inżynieria maszynowa, chemia i technika lotnicza. Branża finansowa również odgrywa dużą rolę. Wiele osób pracuje w bankach lub firmach ubezpieczeniowych. W Connecticut znajduje się wiele dobrych szkół i uniwersytetów. Jednym z najsłynniejszych jest Uniwersytet Yale w New Haven. Został założony już w tysiąc siedemset pierwszym roku. Yale jest jednym z najstarszych i najbardziej znanych uniwersytetów w U S A. Connecticut było jednym z trzynastu stanów założycielskich U S A. Już w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku przystąpiło do Unii. Stan odegrał ważną rolę w wojnie o niepodległość. Connecticut również wcześnie zaangażowało się w proces industrializacji.